Hejka, dzisiaj Gdańsk Oliwa, tutaj pętelka, gravel, lasem do, na Matarnię, Kokoszki, potem Las Sulmiński, pod Jeziorem Otomińskim, na południowa zatoczka Jeziora Otomińskiego, Kowale, Orunia i na powrocie jeszcze chcę wjechać na Górę Gradową. Nigdy tam nie byłem, w sumie zobaczyć, czy się w ogóle da. Jeśli się da, to jaki jest widoczek. Może jedziemy. No tutaj nie inaczej jak wzdłuż Parku Oliwskiego, kierunek Kwietna i z Kwietnej wjazd w las. Tutaj ulica Kwietna. No i tu z ulicy Kwietnej w lewo, tu już dalej asfalcik, mamy drogowskaz dwurowiski, ale tu w lewo. No tutaj na takim jakby rozwidleniu droga główna, dajmy na to zawsze tak mówię, główna, jedzie w lewo, a my tu skręcamy w prawo. No i proszę, mamy szlaban numer sześćdziesiąt osiem. I za szlabanem będzie w lewo. Tutaj kamienne kręgi, ławeczka i naprawdę ładny widoczek, dolina piękna po lewej. No, można jechać sobie takim trochę bardziej kręto w lewo. Jedziemy tutaj prosto akurat. No i proszę bardzo, tutaj wiata, bardzo znamienne skrzyżowanie, rozwidlenie. Z prawej strony tutaj asfaltowa droga, klesza droga, tu właśnie wchodzi. Tu jest drogowskaz, mapka, także teraz wjeżdżamy na chwilę na kleszą drogę. I po pięćdziesięciu może metrach zjeżdżamy z kleszej drogi, tutaj asfalcik, to klesza droga po lewej. Jedziemy sobie tu prosto na Matarnię. Taką bardzo ładną, szeroką drogą dojeżdżamy do Matarni. Tutaj po prawej no to chyba koszary policyjne. No tu musimy przejechać na drugą stronę, pojedziemy na ulicę Budowlanych. No tu przejazd nad obwodnicą. No tu skręcamy w ulicę Budowlanych w lewo. P K M Matarnia. No i Budowlanych ma piękny po lewej stronie tutaj taki ciąg pieszo-rowerowy. Kokoszki. Tu na rondzie z Nowatorów w lewo. No zaraz dojeżdżamy do skrzyżowania z ulicą Kartuską. Tu skręcamy w prawo na światła. I proszę, tu ulica Kartuska. Jest to też krajowa siódemka. Tutaj w lewo ulica Smęgorzeńska na światełkach. No i tutaj sobie płytkami jumbo ładnie ciśniemy. No tu trzeba być też czujnym dosyć, bo jesteśmy cały czas w strefie skrzyżowań yy, równorzędnych. Ta ulica Smęgorzeńska właśnie tak, tak się skrzyżuje z uliczkami. No i tutaj jakieś dwieście metrów od y, ulicy Gostyńskiej wjeżdżamy w las i tutaj mamy, proszę, taką fajną małą przeprawkę, jakby mały mostek, nie wiem jak to nazwać.
Ciek wodny. No i tutaj w zasadzie po przekroczeniu tego cieku wodnego na drzewach widnieją znaki niebieskiego szlaku. O, tu przecinamy, widzę dojazd pożarowy numer sześć. No i po chwili tutaj mamy rozjazd prawa, lewa, jedziemy lewą odnogą. No, nawet płyty jumbo w środku lasu. O, tutaj w tym wąwoziku skręcamy w prawo i mamy wolność jest w naturze. Szlak. I tam sobie jedziemy. I tu w prawo, za szlabanem. Proszę, wolność jest w naturze. Niebieski, żółty. Tutaj zakaz jazdy konnej, no bo może dlatego, że to jest szlak rowerowy. Po lewej mamy jezioro Otomińskie. Tu mam taki rozjazd, szlaki niebieski i żółty w prawo. Tu można w lewo do jeziora. My jedziemy tu dalej szlakiem wolność jest w naturze. Jeszcze tutaj mamy taką wiatkę. Można odpocząć. I za tą wiatą zaraz jakieś kilkadziesiąt metrów skręcamy w lewo. O i tu zaraz ostro w lewo. Mamy zielony i czarny szlak na drzewie. Tak dojedziemy sobie tutaj do południowej zatoki Jeziora Otomińskiego. I proszę, jaki piękny widok. Proszę, jak ładnie, naprawdę bardzo ładnie. No i tak po lewej zostawiamy zatoczkę i jedziemy tutaj, odbijając lekko od zatoki w prawo. No i proszę, ciekawy znak, bo wjeżdżam z lasu, ale jest ustąp pierwszeństwa przejazdu. Fajne, szlaban jest. Tu skręcamy w prawo. Jest to dojazd pożarowy dziesięć. Jest to droga pożarowa, leśna, normalnie udostępniona do ruchu. Także tu trzeba uważać. No i tu zjeżdżamy z dojazdu pożarowego w lewo. Tu skręcamy w prawo. No i wylatujemy, miejscowość Kowale, ulica Ordynacka. I teraz dojeżdżamy do ronda. Dojedziemy na rondzie, to już będzie droga wojewódzka dwa dwa jeden, skręcamy w lewo. No tu na rondzie w lewo. A tutaj Bąkowo, Kowale, w sumie dobrze nie wiem zawsze w którym miejscu, no w lesie w każdym razie byliśmy. Tu pojedziemy może sobie ciągiem pieszo-rowerowym. I proszę, tu sobie skręcamy w prawo. I zaraz będziemy na ulicy Kampinoskiej. I kręcimy do Oruni.
I teraz w lewo i jesteśmy na Kampinoskiej. O, Orunia Górna, Gdańsk Południe. No, tu mijamy zbiorniki. Za chwilę będzie możliwość zjazdu na e, punkt widokowy. Tu w lewo właśnie jest możliwość wjazdu na punkt widokowy. I mamy kanał Raduni. Skręcamy w lewo. No i teraz wlatujemy przy Parku Oruńskim. Proszę bardzo, tutaj po lewej. No proszę, jak sobie dziki się tu swobodnie czują. I teraz tu po lewej mijamy kościół. Bardzo okazały, ładny budynek pod wezwaniem Ignacego Loyoli. Przejedziemy przez Gdańsk Śródmieście. Tu łatwiej jest jechać po lewej stronie torów, bo nie ma żadnych świateł i wyjedziemy zaraz po prostu na światłach przy galerii. No i jesteśmy w Gdańsk Śródmieście. No, przejeżdżamy obok galerii. A teraz prosto w ulicę trzeciego Maja. I tutaj na łuku skręcam sobie w lewo. I mam, tu jest jakaś budowa, ścieżka jednak jakaś jest, bo są śmietniki, więc ta ścieżka pewnie będzie gdzieś istnieć. O, już widać, Góra Gradowa. Można sobie tak i wjechać tutaj. No i tak sobie wjeżdżam na górę. No i tak wygląda. I jestem na Górze Gradowej. No, tutaj spróbuję zjechać, tu jest zakaz ruchu, ale nie dotyczy rowerów, no to próbujemy. Jest jakiś żółty szlak. Ponownie ulica trzeciego Maja. Z tym, że tutaj w lewo i tu skręcamy w prawo. Jest Wronia Górka. Zakaz ruchu, ale nie dotyczy rowerów. Piękny wyjątek. Tutaj takie fajne są tablice informacyjne. To jest taka ścieżka. O i proszę, taka miejscóweczka. Bardzo ładna, leżaczki, takie altanki, nawet miejsce ogniskowe. Też ala taka, takie miejsce, dwie ławeczki, śmietnik, można ognisko chyba rozpalić. No i tyle. Ale bardzo ładna alejka, bardzo ładne alejki, bardzo fajnie tutaj sobie można podkręcić się. I tu zjeżdżając skręcamy w prawo, przed nami miasto. Znaczy to łatwo rozpoznać. Pierwsza ławka. Piętra dla ich mieszkańcy, taka tablica informacyjna. I tu widzimy pierwszy szlaban, także za szlabanem zjeżdżamy już.
Tutaj lekko w prawo i w lewo, no tak jak prowadzi droga. No tu na rondzie w lewo. W prawo już mamy Aleję Zwycięstwa, ale to i tak nie ma znaczenia, kierunek Oliwa. No i tu już zjeżdżamy do Alei Zwycięstwa. No teraz naprawdę w dużej większości mamy bardzo fajne, nie może miejskie, ale bardzo przyzwoite drogi rowerowe. Oczywiście miejski odcinek jest yy, niestety poprzecinany światłami, no wiadomo, ale drogowo nie ma problemu, bo fajnie, zawsze są wydzielone jakieś ścieżki. Już przejechaliśmy przez Wrzeszcz, cały czas ścieżka po prawej stronie. Parę razy światła, ale bez dramatu. No to już teraz bliziutko, tutaj na wysokości Strzyża jesteśmy. No tu na wysokości z ulicą Kołobrzeską. Gdańsk Oliwa. Może finito.